Mówi, witajćka, znowu gram symulator złodzieja. <coughs> Dobra. Nie wiem, czemu mi pokazuje, co mam robić. A, mi kliknąłem tracking, dobra. Ale no, cześć! Znowu gram w symulator złodzieja. Dzisiaj chyba wyjdzie film z tego. Ale no. <clears throat> Dzisiaj spróbuję zdobyć, że Stay Out of the House wyjdzie, nie? Ten. Dzisiaj spróbuję zdobyć i obrabować bank. Nie wiem, czy mi się to uda, ale zobaczymy. Powinno. Dobra pułapka. Teraz jakby jakiś domownik po prostu zapomniał, że ona tutaj jest, to dobrze, dobrze by było, dobrze. Czemu on ma szósty poziom, już może tu wejść? Dobra, nie wiem. Okej. <clears throat> Dobra, ja podgłośniłem ten mikrofon, bo w tym w tamtym filmie był troszeczkę za cicho. Albo jakby nie muszę dawać tego, tej poduszki, tak jak mówiłem właśnie w tamtym filmie. Z tamtej gierki. Tylko po prostu zwiększyć, zmniejszyć głośność, ale na, po prostu ta głośność jest na, na minimum tego mikrofonu, więc nie wiem jak to... Nie wiem jak to ten... Nie wiem, spróbuję tam coś... Dobra, aż <clears throat> dwa automaty. O kurde, już jest mało czasu, spierdzielam. Nie, robi, robi, rob, robujemy więcej, słuchajcie, bo... What? Bo jeszcze mam miejsca. Jeszcze od gromiska. Patrzcie, jaki ten, ty, jak ten typek ułatwia. Ja mogę po prostu inną rzecz. Ten? A on, on inną, nie? Teraz akurat niczego nie bierze, nie wiem czemu. A, bo już ma pewnie ten limit plecaka. <coughs> No, drażni te pułapki, bo nawet jak... <coughs> Bo nawet jak nie ten...
Nawet jak nawet nie jak w ogóle nawet jak nie nadepniesz, to ona się i tak ten. Czekaj, ja będę tutaj z nim w środku? Chyba tak. Ale to chyba wszystko jest jakby tak... <clears throat> jakby dla ciebie tylko, nie? On ma co innego, ja mam co innego. No widzicie, bo on zbiera tutaj coś, dobra.
Jeepers creepers.
Ze ściany biorę. Ale drażnią te pułapki, naprawdę. Wszędzie by je poustawiali, kurde, w tym domu. Dobra. Trochę niewygodnie się gra z tą poduszką na biurku, kurde. Ale nie, no wiesz, żeby brzmiało lepiej, nie? Więc ją trochę przesunąłem, ciekawe jak teraz brzmi. O, teraz jeszcze bardziej ją przesunąłem. Ciekawe jak teraz brzmi dopiero. <clears throat> O kurde.
Holy moly.
Jezu, dwie legendarne rzeczy. Czemu telefon jest bardziej warty niż telewizor? O, już. Jezus Maria, no wszystkie na te pułapki, kurde, wpadam. Pierdzielę, no przecież nie... Boże. Rob the betting store. Dobra, spróbuję tutaj wszystko zrobić. I wtedy dopiero ten. Dobra, idziemy domki obrabować teraz. Dobra, on co tam to robi. Cóż to było, kurde. Ten swiping speed muszę ulepszyć, bo to za długo trwa trochę. Zbieranie tego legendary. Bo nie jest jakieś pewnie super to warte, ale zbiera się w pół godziny. <clears throat> Chyba za mnie to zbierze. Nie, dobra, szybszy byłem. Steal dwieście pięćdziesiąt items. Dopiero dwieście pięćdziesiąt. Dobra. Nie, czekaj, najpierw domki zrobimy.
O, jeden z moich najszybszych rabunków teraz. Gdyby nie ta pułapka, to pewnie tak. O, jeden z najszybszych. Ogólnie, pewnie teraz właśnie przed chwilą może się zastanawialiście, nie wiem, że czy możesz kliknąć jakby dwa razy, jakby to jak otwierasz te drzwi i żeby jakby, wiesz, już ci, ci dwa razy, kurde, no nie umiem tego wyjaśnić. Zaraz wam pokażę. Jakby jak jest to taki w tym, w tym samym miejscu, że jak klikniesz to dwa razy, to wtedy dwa razy się zaznaczy. Jeszcze tylko jedno będę potrzebował, zaraz wam pokażę, o co tam chodzi. Chyba źle, źle tłumaczę coś, czekaj. Czyli jak masz to, nie? O kurde, wszystko. No i teraz jak było w tym samym miejscu, to że mogłeś jakby dwa razy to kliknąć i byś skończył już, o to mi chodziło właśnie. Ale chyba nie da się tak zrobić, nie, chyba nie, bo... Bo już to jest spatchowane. Kiedyś się tak dało zrobić, faktycznie. Jeszcze pamiętam, jak w to kiedyś grałem. Tak, tak z rok temu, kurde. Już dawno temu w to grałem. Tak w, na, tak w początkach tej, tej gry, jak ta gra dopiero się, wiesz, rozwijała, nie? <coughs> Można też dia- sklepy, sklepy za diamenty, tak. Można misje za dia- diamenty robić. Ech, sprint speed. Do dwudziestu ulepszę. Dobra, do dwudziestu jeden. I swipe speed tak na dwadzieścia pięć, bo to tak wolno idzie. To też na dwadzieścia pięć. Tego nie potrzebuję, dobra. Okej, let, idź, let's go, let's, let's, let's idźmy. Let's idźmy. O, jest wanik. Kurde, minuta. Szkoda, że to jest tak ogólnie, nie? Ta minuta.
Jeepers creepers.
Dla każdego, nie? Szkoda właśnie. Minimum for your stealth and swipe speed. Czyli trzydziesty level minitu, minimum stealth.
Dobra, i swipe speed. Ojoj, chyba nie wymaksuję. Nie, dobra, wymaksowałem. Blokowało mi się to teraz? Nie. Ale to było, że mogłem kupić, kurde. Dobra, teraz pozbieram. Tak, bo już muszę, wiesz, zacząć, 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 wiesz, lepsze rzeczy już obrabowywać.
Come on.
Niektóre rzeczy tutaj widzicie się mega długo zbiera, a niektóre długo. Tak, me, nie, niektóre mega długo, a niektóre długo. Ludzie, co ja gadam czasami.
Jeepers creepers.
Teraz, aha, bo ja, ja teraz wziąłem ten trzydziesty poziom, teraz jeszcze szybciej się będzie zbierać wszystko. Dobrze.
Holy moly.
I daje ten swipe speed jednak coś. Tak faktycznie, tak dużo szybciej zbieram teraz. A, nie tym razem.
Good gravy.
Razem pułapeczka nie zadziałała, prawie że nadepłem na nią. Jezus Maria, jak oni krzyczą.
Jeepers creepers.
Ktoś ich chciał po prostu. To nie dla ciebie, nubie. Dobrze. Ale no, fajna jest taka, taka gierka. Ogólnie tak jak... W, yy, jak ogólnie kiedyś się wybija na YouTubie, to jeszcze jest troszeczkę... Dajcie jeszcze troszeczkę czasu mi. Znaczy już wybiłem się z tego filmu o Lisowskim. A tak dokładniej temu, temu shortsowi, który tam ileś tam tysięcy zdobył. Chyba tysiąc i tysiąc osiemset. Ja mam drugi taki angielski kanał i na tamten sto tysięcy, ale to jest taki mem, nie? sto tysięcy, ale wiesz, jest taki mem, nie? O kurde, to było pro. To było, to było pro. No. Okej. Jeszcze ten domek i jeszcze tamten i...
Dobrze. Ale no podgłośniłem trochę mikrofon, więc teraz... Właśnie tam zauważyłem, jak oglądałem tam ten film, to że było lekko za cicho, nie? Lekko. Znaczy jakby czasami, jak gadałem tak na przykład, nie? To było tak za bardzo cicho. Jak gadałem, wiesz, tak spokojnie, tak jak teraz. Nie, ale teraz jak gadam głośniej, to pewnie, wiesz, będzie głośniej, więc w sumie możliwe, że to nic nie dało. Nie, bo ja to tak leciutko wzmocniłem, nie? Tak, żeby, wiesz, też, żeby nie było za bardzo. Żeby nie było, że wiesz, że ear rape teraz będzie. Ale teraz chyba będzie perfekt już. Pod tą poduszkę oczywiście, nie? Ogólnie ten mikrofon jest głośny, jak nie wiem, tutaj... Bierze, że jest taki w pół na pół, to jeszcze jest głośny jak nie wiem. Znaczy pół na pół, jakby do takich mikrofonów trzeba mieć piankę po prostu. Taką, wiesz. Jak ma na przykład Disowski, albo kiedyś miał na przykład, nie? Bo teraz ma ten, tego HyperXa i ma tam. Kiedyś miał taki, to się nazywa pop filter, słuchajcie. To jest taki mikrofonów takich, no, takich już bardziej profesjonalnych.
Good gravy.
Aha! Dobra. Ah. Dobra, to po pozbieram do... <clears throat> Pozbieram do... W ogóle do dziesiątej dzisiaj spałem, nie? Masakra, masakra. Pozbieram sobie do... Do tego zrobię jeden napad i ten. Jezus Maria, jak mnie te pułapki denerwują, po prostu jak nie wiem. W każdą pułapkę muszę wdepnąć. Niszczę te cztery automaty wszystkie, żeby było kasy. Ale no muszę zacząć nagrywać więcej horrorów, bo... Muszę właśnie tak się wybić na YouTubie jak Disowski. Milion wyświetleń... Znaczy nie, tak... W ogóle Disowski kiedyś miał pod filmami tak z trzysta tysięcy wyświetleń cały czas, teraz ma tak z... Teraz tak ma dziewięćdziesiąt tysięcy. Jeszcze pamiętam, jak w dwa tysiące osiemnastym go oglądałem, On miał wyświetlenia jeszcze, Jezus, O P jeszcze miał. Największe wyświetlenia to miał chyba w dwa tysiące, dwa tysiące szesnastym, tak siedemnastym. Bo jeszcze wtedy był taki, wiesz, taki młodziutki jeszcze. Taki... Po prostu to był inny YouTube, nie? To była po prostu idealna pora, żeby zacząć taką YouTube'ową karierę, nie? Znaczy na razie to ja filmy nagrywam dla zabawy. Kiedyś pamiętam akurat, że nie nagrywałem dla zabawy, nagrywałem, wiesz. O kurde. Czekaj, nie zniszczyłem jeszcze tego, dobra. A spokojnie. Dobra. Bez pośpiechu. Ale to nie powinno być swipe, tylko snatch. Snatch by już lep-, lepiej brzmiało, bo swipe to jest tak jakbyś po prostu... Jakby... Tak jak... Na przykład, nie wiem, w grze w Among Us, to tam masz swipe card, taki task masz w Among Us. Masz taki, wiesz, że musisz tą kartę przesunąć, no to to jest właśnie swipe. To, to, to nie powinno tak być, to powinno być snatch, a snatch to jest, że jakby zabierasz coś, nie? Bez pozwolenia kogoś, nie? Dobrze. Idziemy. O, nie ma. Prawie, że nadepłem. Łapeczkę. O, też nadepnął. Haha, frajer. Dobra. Ogólnie... Ogólnie co będzie nagrywał Markiplier, to to ja będę też nagrywał. To mi się wydaje, że będzie najlepszy ten, bo Markiplier, no jak wiecie, on ma wyświetleń no naprawdę dużo. Więc po prostu jak będę nagrywał filmy takie same jak on, to wybije się szybko bardzo. Ale dobra, kupujemy Tech Store i idziemy do niego.
Oh no! Holy moly!
No i tu by się przydało cięcie zrobić, no. Ale ja tutaj szłem tak z dwanaście sekund.
Jeepers creepers.
Dobra, jeszcze nie wiem, o co tutaj chodzi. O kurde. Jest bardzo mało czasu tutaj. Muszę się pospieszyć. O, myślałem, że to jest jakiś noob, ale to jest good thief. Na razie to będę te głośniki brał, jak będę miał więcej czasu, nie? Teraz nie mam za dużo czasu.
Ale no, to by było na... Nie! Kurde! Ajajaj. Ajajaj. Dobra, nie jestem pipą, nie poddaję się.
Good gravy.
Kurde, ale że po prostu na, na, nadepnąłem tak lekko na to już, kurde, bez przesady też, ludzie. Już, kurde, nie róbcie sobie ze mnie jaj. I dwie minuty muszę, muszę czekać. Dobra, powiedzmy, że... Ona mnie zdenerwowała ta gra, strasznie. Powiedzmy, że to przeszłem, bo już byłem, no... No ja niechcący to, kurde, ten dotknąłem, więc powiedzmy, że to przeszłem, więc no. Poł! K i cześć, K.